Cześć, to jest kolejny odcinek cyklu Będę Mamą i już teraz zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, a dzisiaj będziemy rozmawiać o pewnej aplikacji dla mam. Moimi gośćmi dzisiaj są dwie wyjątkowe kobiety, Magda Tereszczuk oraz Marta Mroczek. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
E, to są kobiety, które wymyśliły aplikację dla mam. Aplikację, która nazywa się AKUKU MAMO. Zgadza się?
Tak.
Powiedzcie mi, kiedy to wszystko się wydarzyło, no i dlaczego przede wszystkim.
E, Wiesz co, my zaczęłyśmy, tak naprawdę aplikacja wystartowała piątego października dwa tysiące osiemnastego roku, także no tak naprawdę niedawno temu. E, a wszystko zaczęło się z naszej potrzeby tak naprawdę. Obydwie jesteśmy mamami. Co prawda nasze dzieci są już troszeczkę starsze, mają prawie cztery lata. E, natomiast same doświadczyłyśmy pewnej samotności, będąc na urlopach macierzyńskich. E, po prostu ja mieszkałam na jednym końcu Warszawy, Magda na drugim. E, obydwie, jak urodziłyśmy dzieci, byłyśmy świeżo po przeprowadzkach do, do nowych mieszkań, więc też nie znałyśmy nikogo w okolicy. E, obydwie też raczej nie mamy takiej śmiałości, żeby podchodzić do obcych ludzi i, e, i się jakoś tam zapoznawać. E, dlatego tak naprawdę od słowa do słowa kiedyś w rozmowie stwierdziłyśmy, że czemu nie stworzyć takiej aplikacji dla mam? Czemu byśmy miały się nie poznawać właśnie przez telefon, żeby ten telefon mógł być dla nas takim filtrem, e, żebyśmy mogły tam wyszukiwać mamy. No i tak się, tak się zrodził pomysł.
No właśnie, i co w tej aplikacji się znajduje? Na czym ona w ogóle polega?
Wiele osób porównuje naszą aplikację do Tindera, ponieważ jakby mechanizm działania jest bardzo podobny. Dzięki naszej aplikacji mamy mogą znaleźć inne mamy, które mieszkają w ich okolicy i mają podobne zainteresowania. Czyli jeżeli mama nosi dziecko w chuście, może znaleźć dzięki AKUKU MAMO inną mamę, która robi dokładnie to samo i mieszka na przykład trzy ulice dalej. Tak więc to jest tak naprawdę główna funkcja. Mamy mogą się poznawać, mogą do siebie pisać. Mamy również forum w naszej aplikacji, gdzie tak naprawdę na każdy temat mogą coś napisać. I teraz pracujemy nad wprowadzeniem nowej funkcji, y, która się pojawi za pewnie około dwa miesiące, ale nie wiem, czy już możemy zdradzić, czy jeszcze może nie.
Nowych, tak. W sumie chyba możemy. <laughs>
<laughs> No dobrze, więc to będzie, to będzie marketplace. Mamy będą mogły sprzedawać i wymieniać rzeczy po swoich dzieciach.
Tak, bo wiemy, że tego jest po prostu strasznie dużo w każdym domu, że naprawdę te rzeczy i to nie tylko ubrania, czasem zabawki, czasem wszystkie te akcesoria.
Tak. Wózki przecież to jest Bardzo, bardzo dużo.
Krzesełka do karmienia, jakieś maty edukacyjne, to wszystko po prostu często zalega w naszych domach.
Super. No dobrze, czy aplikacja jest do ściągnięcia na każde urządzenie?
Tak, tak.
Tak, tak, jak najbardziej.
Aplikacja jest dostępna w Google Play i w App Store, jest całkowicie darmowa i zawsze będzie darmowa. Tak więc wszystkie osoby, które mają iPhony bądź też Androidy, mogą z niej, mogą z niej korzystać.
No dobrze, ściągamy taką aplikację, no i jakie dane tam musimy podać?
Tak naprawdę niewiele, bo musimy podać, znaczy musimy nawet, nie, nie do końca musimy, możemy podać swoje imię, swój wiek, napisać, jakie mamy dzieci, też możemy podać imię bądź nie tych dzieci, tak samo ich wiek. Plus mamy takie dwie strony zainteresowań, gdzie po prostu klikamy, klikamy w kafelki, co po prostu nas interesuje, żeby potem łatwiej było nam dopasować inne mamy do siebie.
No dobrze, i już mamy ten profil, no i teraz sobie wyszukujemy inne mamy. I właśnie, jakie, przez jakie filtry możemy to przepuścić? Czy przede wszystkim przez okolice, w której się znajdujemy, czy jakieś inne jeszcze?
To jest podstawa tak naprawdę dla wielu mam, ponieważ zauważyłyśmy, że w Polsce nie mamy bezpośredniej konkurencji, natomiast jest konkurencja pośrednia, czyli grupy na Facebooku i tam mamy mogą się poznawać, tylko że tam właśnie nawet jeżeli mamy są z obrębu jednego miasta, to i tak nie wiedzą, gdzie mieszkają, jak, ile kilometrów się od siebie dzieli, czy mogą się umówić na wspólny spacer. Mama z Ursynowa raczej nie umówi się z mamą z Żoliborza na, na wspólny spacer z dzieckiem. Natomiast właśnie w naszej aplikacji podstawą jest ten filtr, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o odległość, ponieważ tam mamy widzą swoją przybliżoną lokalizację.
Mhm.
Nie jest to oczywiście dokładna lokalizacja, ale przybliżona, tak więc to jest podstawa. Na pewno wiek mamy, ponieważ to też jest jednak ważne, żeby mamy mogły się jakoś mniej więcej w podobnym wieku poznawać i spotykać.
Oraz zainteresowania.
Zainteresowania, tak, zainteresowania to jest ta podstawa zdecydowanie.
Jasne. Czy ta lokalizacja jest y, właśnie dodawana raz, czy y, potem ona się na przykład zmienia, jeżeli my się poruszamy po Warszawie?
To tak, to działa w ten <laughs> sposób, że my ustawiamy swoją lokalizację najczęściej w miejscu zamieszkania. I w miejscu zamieszkania widzimy mamy, które są w obrębie naszego, naszego miejsca zamieszkania. Natomiast jeżeli mieszkamy na Żoliborzu, a pojedziemy na Mokotów, to widzimy te mamy, które mieszkają na Mokotowie.
Super. No właśnie, bo możemy tam spędzać jakąś tam dużą część swojego dnia z jakiegoś powodu.
No i oczywiście to tak samo działa w Polsce, tak? Czyli jak mamy ustawioną lokalizację na Warszawę, a pojedziemy, nie wiem, na wakacje do Gdańska, to widzimy mamy z Gdańska.
No właśnie chciałam zapytać <laughs> zaraz, czy tylko aplikacja działa w Warszawie, czy w całej Polsce?
W całej Polsce. W całej Polsce, natomiast dostajemy mnóstwo zapytań od mam, które mieszkają poza Polską i pytają nas, kiedy wreszcie AKUKU Mamo będzie dostępne na przykład we Włoszech albo w Niemczech. Raz nawet napisała do nas mama z Wietnamu, to była oczywiście Polka. Bardzo ta wiadomość nas rozbawiła, oczywiście była bardzo miła.
Mama zapytała nas, kiedy w Wietnamie się będzie mogła zalogować, ponieważ jest tam mnóstwo kobiet, które są na urlopach macierzyńskich, które mają małe dzieci i chciały poznawać koleżanki w swojej okolicy. Tak więc zdecydowanie planujemy z naszą aplikacją wyruszyć w świat, ale na dzień dzisiejszy to jest, to jest Polska, ale cała Polska.
No dobrze, powiedzcie mi, ilu już użytkowników korzysta z tej aplikacji waszej?
Ponad dwanaście tysięcy, mówiąc dokładnie dwanaście tysięcy sto pięćdziesiąt pięć.
Pięknie. I jak to przybywa mniej więcej? I to są głównie z Warszawy panie, czy...
Wiesz co, większość, większość rzeczywiście jest z Warszawy. Ponad dwa i pół tysiąca mam jest, jest w Warszawie. E, chyba na drugim miejscu jest Wrocław, jak dobrze pamiętam.
Tak. Ale jest duża różnica, jeżeli chodzi o, o liczebność, tak.
Tak, około tysiąca, y, mam jest mniej więcej różnicy. No i potem kolejne miasta coraz, coraz mniej. Natomiast, y, rzeczywiście też, y, najwięcej mam jest w miastach. To, to zdecydowanie.
A czy tatusiowie też ściągają tę aplikację? Można tam się zalogować jako tatuś?
Można, oczywiście, mamy kilku tatusiów w naszej aplikacji, natomiast wiesz, od samego początku, kiedy w ogóle wystartowałyśmy, pojawiały się różne głosy. Oczywiście większość z nich była absolutnie pozytywna, ale pojawiały się też głosy mówiące o tym, dlaczego my wykluczamy ojców, dlaczego to kobiety tylko muszą zajmować się dziećmi, dlaczego tylko one mogą z takiej aplikacji korzystać. Natomiast wyszłyśmy z założenia, że w sumie w Polsce to głównie kobiety są na urlopach macierzyńskich, siedzą w domu z dziećmi. To nie jest Szwecja, gdzie ojcowie często i chętnie wykorzystują urlopy ojcowskie. I uznałyśmy też, że trudno jest stworzyć produkt, który będzie dla każdego. Tak więc wystartowałyśmy z pomysłem aplikacji dla kobiet. Zobaczymy, co będzie później. Natomiast oczywiście panowie, ojcowie oczywiście, chętnie mogą, mo- mogą z naszej aplikacji korzystać jak najbardziej.
Myślę, że to jest fajny kierunek też rozwoju, no bo jeżeli będziecie chciały wychodzić e, poza nasz kraj, no to możliwe, że ta potrzeba dla tatusiów będzie coraz większa.
Tak, zdecydowanie.
Tak, może się tak okazać.
Ciekawa jestem w ogóle, jak ojcowie będą się czuli na urlopach macierzyńskich, znaczy ojcowskich, czy będą tak samo samotni jak, jak kobiety.
No właśnie, a y, tak z waszej perspektywy, y, z czego ta samotność wynika? Właśnie z tego, że jesteśmy jakby przytłoczone trochę nowymi obowiązkami, y, nie mamy właśnie bliskich osób nam, przyjaciółek w okolicy, czy, czy jeszcze y, czy ta właśnie niepewność i, i jakaś taka, y, takie zamknięcie w sobie na to wpływa?
Wiesz co, zdecydowanie, y, wydaje mi się, że to jest ta nowa sytuacja, którą, którą mamy, bo, e, nagle jak rodzi nam się dziecko, to zwykle znajome, do, które miałyśmy do tej pory, no jednak są w pracy.
Jeśli nie mają dzieci.
I nie zawsze, jeśli nie mają dzieci, dokładnie.
<laughs>
Nie zawsze jest tak, że mamy jakąś koleżankę, która w tym czasie zacho-, w tym samym czasie zachodzi w ciążę, rodzi dziecko, a jeszcze jak mieszka blisko nas, to w ogóle jest rewelacja, bo możemy razem się spotykać. E, także myślę, że to jest po prostu troszeczkę wchodzi się w inne miejsce w takim życiu społecznym. E, I, i stąd wynika ta samotność. Ponadto jest taka rutyna też, bo w zasadzie każdy dzień z takim maluszkiem troszeczkę wygląda tak samo. I wiadomo, że jest tylko to karmienie, przewijanie, spanie, gotowanie jakichś tam obiadków. No i to też się robi takie trochę nudne, tak, po prostu. Czasem rzeczywiście my wiele razy użyłyśmy takiego słowa, że, że bycie na urlopie macierzyńskim jest nudne i wszyscy się nam dziwią, jak to, tak? Przecież siedzisz w domu, um, tyle rzeczy jest do zrobienia, tak, tylko cały czas to są po prostu te same rzeczy. E, I myślę, że taki kontakt z drugą mamą jest bardzo cenny, bo można się wymienić różnymi doświadczeniami. Poza tym właśnie jak, zresztą my tak z Magdą miałyśmy, ja urodziłam pierwsza, Magda pół roku po mnie i tak naprawdę wszystkie jakieś takie informacje, których potrzebowałyśmy, wszystko Magdzie przekazywałam. No bo było tysiąc jeden pytań, tak? Nigdy, jak to jest pierwsze dziecko, to po prostu nie wiesz, jak ono się zachowuje, czy to, że śpi tyle godzin, to jest okej, czy nie jest okej, czy jak nie jadło, nie wiem, dwie czy trzy godziny, to jest dobrze, czy nie jest dobrze. Więc jest naprawdę masa pytań. Także taka druga bratnia dusza, którą jest inna mama, jest naprawdę bardzo, bardzo przydatna.
A więcej jest mam, które są tuż właśnie po urodzeniu dziecka z takimi noworodkami, czy, czy nawet tych, które mają te trzy-czteroletnie dzieci i chciałyby tak naprawdę może nie dla siebie znaleźć koleżankę, ale dla swojego dziecka?
Znaczy najwięcej jest mam na urlopach macierzyńskich, to zdecydowanie z takimi dziećmi, które dopiero co się urodziły. Natomiast y, są też mamy, które są ciut starsze, mają ciut starsze dzieci, tak więc jest naprawdę duży, duży przekrój, ale jakby zdecydowanie najwięcej jest mam na urlopach macierzyńskich, ponieważ wiesz, to jest też, jesteś jeszcze przed tym specjalnym, wyjątkowym czasem, ale to jest taki moment w życiu, kiedy naprawdę, naprawdę potrzebna jest ta osoba, która jest obok. I te codzienne spacery, które odbywają się w samotności, mogą być naprawdę trudne i po prostu nużące,
Tak.
Przytłaczająco.
A
przytłaczające.
Mhm.
to...
Pamiętam, że właśnie wielokrotnie, kiedy chodziłam sama z wózkiem, widziałam inne mamy snujące się po parkach i to jest w sumie zabawne, ale no, żyjemy w takich czasach, kiedy faktycznie ciężko jest czasami nawiązać kontakt z kimś, kogo się dobrze, kogo się praktycznie w ogóle nie zna, żeby podejść i zagadać, ale te inne mamy właśnie snuły się z wózkami, spoglądałyśmy na siebie i widziałam, że każda z nich czuła dokładnie to samo. Po prostu byłyśmy zmęczone, znużone i, i fajnie by było, gdyby jednak na ten spacer wyjść, wyjść razem.
A jak w dzisiejszych czasach, bo pojawia się taka obawa, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no bo jest, jednak jesteśmy w sieci, zanim się poznamy, wiadomo, jak to jest z tym poznawaniem się w sieci. Tutaj niby temat jest trochę taki bardziej delikatny, bo to są wszystko teoretycznie mamy, no ale mnie się gdzieś nasuwa, ja troszeczkę patrzę z innej perspektywy, ale mnie się też gdzieś nasuwa, że tam pod tą zdjęciem mamy i informacji o dziecku może się kryć osoba, która rzeczywiście nie jest mamą. Czy, czy to jest jakoś do zweryfikowania, czy no tutaj już podejmujemy to ryzyko, tak jak za każdym razem w aplikacji w internecie?
No tak naprawdę oczywiście ryzyko jest zawsze w internecie, tak? Nigdy nie wiemy, na kogo trafimy. My ze swojej strony gdzieś tam się staramy weryfikować te osoby, które się logują w naszej aplikacji. Natomiast też zawsze mówimy o tym, żeby jeżeli mamy się poznają w aplikacji, najpierw ze sobą piszą, no to też na pierwsze spotkanie, no nie wiem, żeby nie umawiały się u siebie w domu, tak, czy nie podawały swojego adresu, tylko po prostu się umówiły gdzieś w miejscu publicznym. I wtedy rzeczywiście mogą zweryfikować, czy to jest na pewno ta osoba, czy nie. Więc to jest dużo, tak, czy to jest dużo bezpieczniejsze.
Czy to jest mama w ogóle?
Natomiast no wiadomo, zawsze trzeba, trzeba na to uważać.
Znaczy w aplikacji też jest możliwość na przykład zablokowania danej mamy albo napisania raportu, który trafia w nasze ręce, kiedy jest sytuacja na przykład, no nie wiem, mama nęka drugą mamę albo pisze wiadomości, których ta druga mama nie chce otrzymywać.
Tak.
Tak więc są też w aplikacji takie mechanizmy pozwalające się zabezpieczyć przed osobami, z którymi po prostu nie chce się mieć kontaktu.
Super, to jest super opcja. No to powiedzcie tak już na koniec, czy macie taki feedback od tych pań, mam, że te przyjaźnie zostają na dłużej? No może aplikacja jest w miarę świeża i nowa, ale że rzeczywiście oprócz tego, że poznały się i spotykają trochę przez aplikację, to że nawiązały już takie przyjaźnie międzyrodzinne, że tam urodziny razem spędzają.
<laughs> Wiesz co, no mamy zdecydowanie bardzo pozytywny feedback. Wiele mam do nas pisze właśnie o tym, że poznały koleżankę. I tak, też wiele mam zwróciło na to uwagę, że nie tylko poznają drugą mamę, ale poznają swoich sąsiadów tak naprawdę i właśnie bardzo często mężowie też się poznają, więc gdzieś tam się te relacje tak zagęszczają, że tak powiem, dzięki, dzięki naszej aplikacji. Także zdecydowanie mamy taki pozytywny odzew.
Tak, i mamy wrażenie, że będziemy mieć wiele przyjaźni na naszym koncie. Ale o to nam chodziło właśnie, no to jakby taki jakby był nasz cel, to była nasza misja i chciałyśmy, żeby, żeby mamy poznawały nowe koleżanki, żeby nie były samotne, żeby były właśnie razem, żeby ten szczególny okres w życiu spędzały z bliskimi, bliskimi osobami, które są w takiej samej sytuacji.
Tak, dokładnie.
A macie jakieś takie niezwykłe historie od takich mam, że coś Wam tak utkwiło w pamięci, coś się niesamowitego wydarzyło w tych relacjach międzyludzkich?
Mamy kilka bardzo interesujących historii i możemy zdradzić, że na początku maja wystartujemy również z naszym blogiem AKUKU MAMO i tam będziemy prezentować mamy, nasze użytkowniczki, które poznały się dzięki aplikacji właśnie. Tak więc nasi czytelnicy będą mogli przeczytać o różnych mamach z różnych zakątków Polski, które poznały nowe koleżanki.
Super, coś jeszcze na tym blogu planujecie?
Na pewno będą nasze wypociny, powiedzmy.
Ja widzę, że to jest głowa pełna pomysłów, nawet dwie, więc ja myślę, że tam się dużo może wydarzyć.
Tak, trochę, trochę się będzie działo, więc jakby będą, będą różne teksty napisane przez nas, ale y, planujemy też w ogóle wspierać y, mamy, które są przedsiębiorcze, które coś robią, które nawet niekoniecznie mają własne sformalizowane biznesy, ale mm, doszłyśmy do wniosku, że w całej Polsce jest masa mam, które szydełkują, które piszą wiersze, które pieką torty, tak, które, nie wiem, programują, robią masę kreatywnych rzeczy, ale czasami nie mają y, możliwości, żeby pokazać reszcie, co robią.
Pieką torty.
Więc wpadłyśmy na pomysł, żeby również y, opisywać historię mam, które są przedsiębiorcze, które, które coś fajnego robią, ale także planujemy w naszej aplikacji jeszcze wprowadzić nową funkcję.
Tak, dokładnie. To będzie trochę taki abonament dla przedsiębiorczych mam, czyli każda mama będzie mogła y, zareklamować po prostu swój biznes w naszej aplikacji.
Pięknie, ja Wam bardzo gratuluję tego pomysłu. Ja uważam, że to jest w ogóle super projekt. E, dlatego cieszę się, że mogłam z Wami na ten temat porozmawiać i że możemy e, szerzyć e, Wasze idee i Waszą misję. No i Panie zapraszam oczywiście do ściągnięcia aplikacji AKUKU MAMO i do zapoznawania się z nowymi mamami. Myślę, że jest to bardzo ciekawy pomysł. Dziękuję Wam jeszcze raz i oczywiście życzę pięknego dalszego rozwoju na cały świat.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki. Ja Was zapraszam oczywiście jeszcze raz do subskrypcji mojego kanału i do oglądania kolejnych odcinków. Następny już za tydzień.